Cześć, witam Was serdecznie. Ja nazywam się Dawid Maron z padtv.pl i mamy kolejną część poradnika, drugą. Trochę informacji takich czysto organizacyjnych. To nie będzie jednak ostatnia część poradnika. Jest jeszcze szansa na poradnik związany z czysto z budową racka i samego presetu, jak przygotować i dobrać odpowiednie efekty pod podcasting, pod obróbkę tego materiału i jakby takiej produkcji. Także pojawi się jeszcze trzeci, myślę już <laughs> ostatni, bo więcej jakby w tym temacie nie będę miał do dodania. Chociaż tak jak powiedziałem, chętnie odpowiem na pytania i chętnie służę jakąś pomocą i wiedzą. Jeżeli będę w stanie pomóc, to bardzo chętnie pomogę. O czym będzie dzisiaj? Dzisiaj będzie prosto i na temat, bo jakby najtrudniejszą rzecz i ten jakby najcięższy kawałek chleba, który trzeba ogarnąć, czyli master ścieżek audio, mamy już za sobą i tutaj jest przykład tego, że tak jak widać, ścieżki moja, Pawła i Roberta, proszę, wszystkie ładne, równiusieńkie, przygotowane pod mix. Tak jak widzicie, pierwsza ścieżka, pierwsza ścieżka, pierwsza ścieżka, sobie to trochę zmniejszymy, pójdziemy na początek. Pierwsza ścieżka u góry, tak jak mówiłem, to jest nasze intro, które w podcaście się nie zmienia. Od samego początku jest stałe w uczuciach. Tak bym to ujął. To mamy jakby jeden temat. Czekajcie, żeby to ładnie wyglądało równo. To mamy tutaj intro. Intro jest intro jak intro. Zaczyna się, a tutaj mamy taki mały trik. Zrobiłem sobie taki manewr, żeby nie biło strasznie po uszach wejście podkładu, albo żeby to nie brzmiało w jakiś tak nienaturalny sposób, że się ucina, to ten podkład wchodzi już w momencie kończenia się intra. Intro się kończy równo na 15 sekundach, więc tutaj przez 2 sekundy jest taki mały, mały fade, to się nazywa. Więc to brzmi, pewnie znacie, ale dla przykładu coś takiego. Cześć, witamy Was. Także ten początek jest taki miły, nie ma konkretnych cięć, zgrzytów i tak dalej. Tu mamy jakby po tej stronie, co mnie interesuje jakby w środowisku roboczym. Mamy tak naprawdę trzy duże okna, znaczy jedno duże okno, dwa pomocnicze. W jednym mamy jakby pliki, I jakby tutaj to z czego korzystamy w projekcie, bo to jest jakby zawartość projektu i to jest całkiem naturalne. Te pliki można brać stąd, sobie dokładać, jeżeli jest taka potrzeba, usuwać, no można robić cuda, ale takimi plikami, które posiadają pewne informacje czasowo, jak to wygląda, tutaj się posiłkujemy. Mamy jeszcze tutaj efekt trackowy, o którym będę chciał powiedzieć na sam koniec. Także tutaj to sobie zostawimy. I mamy markery. Markery to nie jest coś, co jest konieczne podczas składania podcastu. My mamy te markery, bo jak dobrze wiecie, a już na pewno wszyscy słuchacze plików M4A, mamy tam specjalne rozdziały, między którymi można sobie przeskakiwać i między innymi ja po to robię sobie te chaptery, bo wtedy wiem dokładnie w innej aplikacji, której obrabiam MP3, wiem dokładnie, w którym miejscu dany rozdział się zaczyna. Także to jest taki dodatkowy bajer dla mnie. Ja po prostu potrzebuję tego w późniejszej obróbce pliku MP3. Tutaj te markery, one są dla mnie jakby takim oznaczeniem. Kolejna rzecz, jeżeli sobie już zrobimy, ułożymy sobie intro, wiemy, że mamy intro, wiemy, że chcemy mieć plik z backgroundem jakimś tam, coś tam sobie plumka powolutku w tle. No jak widzicie, ten plik tutaj ma 2,46. Ja go sobie tak uciąłem i tak go sobie zapętliłem, że nawet nie wiadomo, kiedy on się kończy i kiedy się zaczyna. On jest tak sprytnie, sprytnie ucięty i tak sprytnie napisany, że i tak pasuje dobrze, że w tych miejscach co 2,46 po prostu włącza się zapętlenie i dla Was jest to niezauważalne, a nam przez 2 godziny leci ten sam utwór, który trwa 2,46, ale przez 2 godziny tworzy jakby spójną całość. Kolejna rzecz to jest, tak jak widzicie, dołożenie poszczególnych ścieżek. Pierwszy jestem ja, potem jest Robert i ostatni jest Paweł. Kolejność wkładania ścieżek dla mnie uzależniona jest od tego, kto zaczyna i w jaki sposób przedstawiamy kolejnych jakby uczestników audycji i podcastu. Jako że ja byłem prowadzący w 46 odcinku i potem przedstawiałem w kolejności, jakby kolejny był Robert przedstawiany i na końcu był Paweł, to tak te pliki wkładam. Przy okazji od razu nadaję tym wszystkim plikom w systemie stereo jakby ich lokalizację. Czyli ja jestem po prawej stronie, R60 to jest parametr, który mówi, że mam być odsunięty na prawą stronę w systemie stereofonicznym o 60 punktów.
Robert siedział w środku, także wzięliśmy go sobie w środeczek w tym odcinku, a po lewej stronie też 60 punktów, żeby było równo, siedzi Paweł. Więc jeżeli słuchacie tego na słuchawkach albo w systemie stereofonicznym, takim, że macie głośniki rozłożone, ewentualnie jakiś subwoofer, to wtedy te dźwięki dochodzą z różnych kierunków. Myślę, że największe doznania i najciekawsze doznania uzyskuje się słuchając tego na słuchawkach. Końcowa ścieżka, ostatnia, to jest ścieżka, która jest zawsze, to jest master, czyli to, co wszystko z tych ścieżek wejdzie, jest jakby przez lejek wlane w to miejsce i wypluwane jest wszystko hurtem z tego miejsca. Także to jest to miejsce master zawsze istnieje. Jedna ważna rzecz. Ja na masterze używam hard limitera. Hard limitera, który z parametrem minus 6 dB. Dlaczego używam? Jak dobrze pamiętacie z pierwszego poradnika, wszystkie nasze ścieżki mają tą wartość minus 6. I to jest wszystko jak najbardziej poprawne i to jest wszystko jak najbardziej ok. Plus, minus zawsze tam jesteśmy wszyscy w tej szóstce tutaj. No trochę Paweł miał trochę ciszej, ale nie było potrzeby podciągać jego. Ok. Dlaczego tak się dzieje? W momencie, kiedy mówię sam, jest ok. Tutaj ta informacja będzie pokazywana na bieżąco, ale w momencie, kiedy rozmawiamy, znajdę taki fragment, gdzie mówimy, nie wiem, w kilka osób. Poszukam czegoś takiego. Tutaj jest coś, gdzie jest kilka głosów naraz, chociażby tutaj, to zobaczcie sobie taką sytuację. Jeżeli na masterze wyłączę limiter, no to zwróćcie uwagę, co się będzie tutaj działo. Sobie skasujemy. Co się będzie działo i jak będzie wyskakiwać powyżej tej wartości. Zwróćcie teraz na to uwagę. Ja to liczę na naszą społeczność, która po prostu nie odpuszcza żadnego odcinka, więc
Wiecie, no to
Dokładnie, także liczymy na jak zwykle ciekawe.
myślę... Widzicie, wartości były w okolicach nawet minus 5, minus 4. Przy takich bardziej jakichś burzliwych i emocjonujących fragmentach może dochodzić do minus 3, albo nawet do 0, więc pojawiają nam się już mocne przestery i jakieś takie dziwne rzeczy. A gdy włączymy ten limiter, to będzie za nas pilnował całej tej roboty. Nie odpuszcza żadnego odcinka, więc także widzicie, myślę,
Dokładnie, także liczymy na jak zwykle ciekawe argumenty.
wszystko dochodzi do minus 6 i nic się nie wydostaje.
Ja tak robię z tego względu, żeby to było przyjemne dla słuchania faktycznie, bo ja sam może już jestem trochę skrzywiony na tym punkcie audio i zawsze jakby pierwsze, na co patrzę, to właśnie to jest to, jak mi się słucha tego, bo czasami jest tak, że content na audycji podcastu może być ciekawy, a przez jakość nagrania i przez to, jak bardzo męczę się, jak muszę wyłapywać pewne rzeczy i jak mi się po prostu nieprzyjemnie słucha, po prostu taki podcast kasuje, mimo tego, że jego zawartość merytoryczna może stać na bardzo wysokim poziomie, ale jeżeli mi się tego źle słucha, to ja tego podcastu nie będę słuchał i takich podcastów no, w swoim życiu spuściłem na drzewo sporo. Także na to radzę zwracać uwagę. Tutaj wiecie co, ten odcinek był akurat idealnym odcinkiem, ale pokażę Wam, co jest jeszcze ważne w momencie, kiedy nagrywacie przez internet. Bo większość podcasterów zna się z internetu, to są jakieś znajomości, które też w jakiś sposób nie są lokalnymi znajomościami. Tak jak w naszym przypadku mamy tutaj Warszawę, Wrocław, Gdynię i Poznań, więc tutaj jesteśmy rozstrzeleni po całej Polsce. W momencie, kiedy czasami komuś zerwie połączenie albo trzeba awaryjnie gdzieś, nie wiem, wyjść, bo nie wiem, dziecko krzyczy, albo mamy telefon, albo no, chociażby trzeba podczas dwugodzinnej dyskusji wyskoczyć do toalety. Takie rzeczy też się czasami zdarzają. Jesteśmy też ludźmi. Wtedy taka jedna ważna rzecz, na którą trzeba zwrócić uwagę. Wszyscy nagrywamy siebie sami i za żadne skarby nie wolno nam zatrzymać takiej ścieżki, tego nagrania u siebie, bo wtedy nam się te ścieżki bardzo mocno rozsynchronizują i jest to do zrobienia oczywiście przez montażystę, czyli przeze mnie, ale to mi zajmie dodatkowo czas. W momencie, kiedy któryś z nas podnosi łapkę w górę, mówi: słuchajcie chłopaki, mam awarię, muszę, za 5 minut wracam, nie wiem, muszę skoczyć do toalety, no to okej, to w takim razie ja sobie stawiam to hipotetycznie tutaj marker i wiem, że na mojej ścieżce na 24, 25 minucie w tym miejscu będzie awaria i będę musiał się przyjrzeć temu miejscu w nagraniu i wiem, że tam mieliśmy przerwę dwuminutową po jakimś tam konkretnym głównym temacie. Trzeba zrobić coś takiego. Po synchronizacji zakładam, że w tej chwili mamy synchronizowane pliki, tniemy to całe, wycinamy, po prostu tniemy to w tym miejscu. Grupujemy to jako grupę i aha, jeszcze trzeba zdjąć locka. Grupujemy to i tak naprawdę, jeżeli, nie wiem, w tym miejscu zakładam hipotetycznie, była rzecz, awaria, odtąd zaczęło się znowu normalne nagranie, przesuwamy to do tego miejsca, Doklejamy i jesteśmy w domu. Dlatego to jest tak bardzo ważne, żeby synchronizacja ścieżek się nam nie rozjeżdżała. Synchronizujemy od samego początku i tak jak powiedziałem wcześniej, nie można zatrzymać takiego nagrania, mimo że jest awaria. To się wszystko da potem bardzo łatwo zedytować. Tak jak widzieliście, to było kilka kliknięć myszą i jakby mamy ten element, który no, nie powinien się znaleźć w podcaście, mamy wycięty i jakby jest kontynuacja rozmowy. Także dla mnie łatwiej jest zrobić coś takiego, niż potem gonić się ze ścieżkami, synchronizować je od nowa, bo gdzieś ktoś tam coś zatrzymał i gdzieś była awaria. Także na to zwracam uwagę i wydaje mi się, że ten patent jest niezły. I to jest chyba na dzisiaj tyle, bo powiem Wam, że sam mix to jest już przyjemna sprawa. Kolejna rzecz, już jak mamy poskładane, chociażby tutaj to, co mamy, nie będę teraz robił tego, bo nie ma takiej potrzeby. Mamy tutaj coś takiego jak eksport. Eksport bardzo prosty. Zachowujemy parametry, czyli 44, 24 bity i tu już wypluwamy MP3. MP3, z której ja potem jeszcze robię M4A, jeszcze nakładam na to chaptery osobną aplikacją, ale zakładam, że takich świrów jak my, <laughs> którzy jeszcze się tak bawią dodatkowo i mają z tego radochę, jest niewielu i w zupełności wystarcza ludziom MP3. Tak jak widzicie, 128 kilobitów przy stereo, przy stałym bitrate, bo też jest tutaj ważne, żeby był constans. Żadnych variable, bo wtedy będziemy mieli jakąś pikselozę, nie wiem, mogą się pojawić jakieś sybilanty, jakieś takie dziwactwa i to już wtedy się niefajnie słucha, szczególnie przy podcastach stereo. Ale tak jak długo pracujemy na plikach WAV, to nawet takie MP3 128 kilobitów w stereo daje radę. No zresztą słychać to chyba w naszych podcastach. Wcześniej robiliśmy 160, ale te pliki były ciutkę większe. Stwierdziliśmy, że możemy zejść do 128. Wciąż ta jakość jest dobra i tego się trzymamy. I to tyle na dzisiaj. W trzecim odcinku powiem Wam, jak dobrze przygotować raka, na co zwrócić uwagę i jak zbudować taki podstawowy rack, z którym myślę, że będziecie mogli potem sobie poeksperymentować i dojść do jakichś, nie wiem, efektów, które Wam będą odpowiadały i poznacie jakby zasady działania pewnych rzeczy, limiterów, kompresorów, bramkowania szumu i tych wszystkich innych parametrów. I myślę, że to Wam pomoże i ci, którzy już nagrywają, zdobędą jakby dodatkowe jakby informacje, jakby doświadczenie i podnoszą jakby jakość swojego podcastu, a ci, którzy zaczynają, myślę, że te informacje, które sprzedałem i tutaj pokazałem pewne rozwiązania, myślę, że z chęcią zastosują, bo tak jak widać u nas to się sprawdza. A na dzisiaj to wszystko. Zapraszam na padtv.pl, słuchajcie naszych podcastów, wpadajcie na Facebooka.
I tyle. Widzimy się i słyszymy w następnym odcinku, który będzie za tydzień najprawdopodobniej i to będzie definitywnie ostatni trzeci odcinek. Także trzymajcie się, cześć.